Ej, Miś, chodź tutaj do taty.
Czy nagrać siebie?
Ej, Miś.
Co?
Kto to zrobił? Jeszcze raz powiedz tacie. Kto to zrobił?
Nie wiem.
Nie wiesz? A przed chwilą co powiedziałeś, że kto to zrobił?
Tutaj.
Kto to zrobił? Ej, Miś, odpowiedz tacie.
Nie wiem.
Powiedziałeś, że Lili to zrobiła. Lili to zrobiła?
Tak.
Tak? A ty tego nie zrobiłaś?
Nie.
A kto to zrobił?
Lili.
Lili pomazała ekran?
Tak.
A jak tata się spyta mamy, to co mama na to powie? Mama była przy tym?
Tak.
No to mama będzie mogła potwierdzić, czy to zrobiła Lili, czy ty. Nie kłamiesz taty?
Nie.
Na pewno?
Nie.
To zrobiła Lili?
Nie. Tak.
A ty żeś tego nie zrobiła?
Nie.
Na pewno?
Nie.
Ale obiecujesz?
Nie.
Szkoda, że wcześniej nie, bo...